Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejną mangę. Tym razem będzie to Opowieść Panny Młodej. Tytuł ten został wydany przez Studio JG i należy on do ekskluzywnej linii wydawniczej. Co to znaczy? A znaczy to tyle, że manga została wydana w twardej oprawie, w powiększonym formacie z obwolutą. Ja nabyłem dwa pierwsze tomy z drugiej ręki i jest to egzemplarz dosyć już stary, bo wydany w roku 2013. A tym samym cena na obwolucie to 29,99. Natomiast obecnie, gdybyście chcieli zakupić pierwszy tom, to jest on dostępny prawdopodobnie w trzecim wydaniu i kosztuje już 49,99. Dlaczego w ogóle zdecydowałem się na zakup mangi o takiej tematyce, a jest to manga historyczna, skierowana raczej dla dojrzałych kobiet, ponieważ szukałem czegoś dla mojej żony i Rafał z Górnej Półki polecił mi ten tytuł, bo on faktycznie ma bardzo wysokie noty, chociażby na platformie Lubimy Czytać. Co jeszcze do samego wydania? Aby pokazać, jak duży jest to format, porównam Wam tę mangę chociażby do Spy Family. Jak widzicie, różnica jest naprawdę spora, również w objętości. I porównam bardziej dla komiksiarzy do Usagiego Yojimbo. To jest około centymetr szerokości i centymetr wysokości na korzyść tego tytułu. No dobrze. O czym w takim bądź razie jest opowieść Panny Młodej? Sama manga, tak jak nazwa mówi, dotyczy dziewczyny, kobiety, która mając 20 lat zostaje wydana za mąż za chłopca, który ma lat 12. Mogłoby się wydawać, że ta różnica wieku jest bardzo duża, ale najwyraźniej w tym okręgu kulturowym nie jest to nic dziwnego, ponieważ akcja mangi toczy się w okolicach środkowej Azji, gdzieś nieopodal granicy Morza Kaspijskiego. Prawdopodobnie jest to terytorium państwa Kazachstan.
Dwie rodziny, z których pochodzą główni bohaterowie, to ród Eichonów, z którego pochodzi Karluk, czyli ten chłopiec. Natomiast Amira, czyli nasza główna bohaterka, pochodzi z rodu Halganów. To, co dla przeciętnego Europejczyka może wydawać się dziwne, czyli dosyć duża różnica wieku pomiędzy małżonkami, nie stanowi dla nich wielkiego problemu. Głównym aspektem, któremu dziwią się ludzie i jest to poruszone w tej mandze, to to, że Amira dla tak młodego chłopaka jest dosyć starą już żoną. Starą, ponieważ w momencie, w którym zaczną oni starać się o potomstwo, ona nie będzie w stanie urodzić mu już zbyt wielu synów, co w tym kręgu kulturowym jest dosyć istotnym aspektem. Cała ta manga jest poświęcona właśnie kulturze azjatycko-tureckiej, zwyczajom, które dotyczą tej ludności, lokalnej kuchni i porusza tematykę takich codziennych spraw. Mnie ogólnie ta manga troszkę znudziła, bo nie interesują mnie za bardzo takie zagadnienia jak wypas owiec, rzeźbienie w drewnie, handel, szycie ubrań czy wykonywanie różnego rodzaju haftów. Natomiast to jest główny element fabularny, który poruszany jest w poszczególnych rozdziałach tej mangi. Pojawia się tu też bardzo ważny aspekt fabularny związany z samym ślubem tych dwojga. Jak się bowiem okazuje, rodzina Amiry możliwe, że podjęła decyzję dosyć pochopnie o wydaniu dziewczyny za Karluka. Próbuje się z tej decyzji wycofać w pewnym etapie tej historii, a jak mówi prawo tamtejsze, dopóki pomiędzy dwojgiem nie ma dziecka, to można uznać ten ślub za nieważny. Czy tak też się dzieje? No to o tym musicie przekonać się sami, jakie są dalsze losy tej dwójki i jak będą wyglądały perypetie rodzinne.
Jeśli chodzi o rysunki, to jak możecie zobaczyć, jest tutaj bardzo duża pieczołowitość, dbałość o szczegóły, pojawia się masę ornamentyki, bogato zdobione stroje, też elementy związane z rzemiosłem, chociażby właśnie rzeźbą, czy też nawet samym wypiekiem chleba, czy też macy, bo bardziej to są takie placki chlebowe niż typowy chleb. To pięknie zostało tutaj zobrazowane i naprawdę może cieszyć oko sposób rysowania tego tytułu. Przede wszystkim najważniejsze cechy to jest tak zwana silna bohaterka, wyzwolona, dojrzała dziewczyna, wszechstronnie uzdolniona, dobrze wychowana i samodzielna. I jej głównie jest poświęcony ten tytuł. Natomiast nie należy zapominać o tym, że jest to przede wszystkim manga historyczno-obyczajowa, kulturowa i no jeśli ktoś nie lubi takiej tematyki, to po prostu może się tutaj wynudzić. Ja nieszczególnie byłem tym zainteresowany i bawiłem się przy tej mandze dobrze, ale czy chcę kontynuować zakupy kolejnych tomów? No niekoniecznie. Ma ona w sobie jakby taki aspekt, który powoduje, że jest tu trochę humoru i może ona się podobać również powiedzmy mężczyznom, może trafiać do szerszego grona odbiorców. Natomiast raczej poszukuję innych tytułów. Nie wiem, czy mam miejsce na półce, aby zebrać 13 dotychczas wypuszczonych tomów i kolejne, które w przyszłości się pojawią, bo jest to seria kontynuowana. Zatem jeśli lubicie mangi o tematyce historycznej, obyczajowej, jeśli jesteście dojrzałymi kobietami i poszukujecie takiej niezobowiązującej lektury, trochę w klimacie romansu, właśnie z silną bohaterką, to to jest, myślę, coś dla Was. A ja poczekam, aż żona przeczyta i jeśli zdeklaruje, że chce kolejne tomy, wówczas po nie sięgnę. W tym materiale to tyle ode mnie. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Cześć.